Cześć, z tej strony Łukasz z DECOFIRE. Witam Was w kolejnym odcinku. W tym skupimy się na serii Rogue od Napoleona. Omówimy ją na przykładzie Rogue czterysta dwadzieścia pięć Black z palnikiem bocznym oraz palnikiem rożna. Później też powiemy coś więcej o seriach X T oraz S E. Natomiast jeżeli macie już pytania, możecie śmiało zadzwonić do nas. Chętnie na nie odpowiemy. A teraz przejdźmy do prezentacji. Rogue czterysta dwadzieścia pięć od Napoleona prezentuje się bardzo elegancko. Już z zewnątrz widać, że to jest bardzo solidna konstrukcja. Poczynając od pokrywy, która jest wykończona emalią porcelanową, przez dwie duże półki boczne. Każda z nich jest składana, natomiast w jednej może być palnik gazowy. Idąc niżej mamy szafkę, która jest dość obszerna. Wszystko to stoi na czterech skrętnych kółkach, więc łatwo przemieszczać tym grillem. Ale zajrzyjmy do tego, co jest najważniejsze, czyli do środka. Pokrywa w tym modelu ma boki wykonane z odlewu aluminiowego, które są połączone stalą emaliowaną porcelanowo, materiałem odpornym na zarysowania, korozję bądź odpryski. Palenisko również jest zbudowane z odlewu aluminiowo-krzemowego, czyli będzie wytrzymałe na wysokie temperatury, nie będzie korodować. Jest to materiał wykorzystywany w najlepszych grillach na świecie. W środku paleniska znajdziemy ruszty, są wykonane z żeliwa, do czego przyzwyczaił nas Napoleon. Są to ruszty falowane, dzięki temu będą mieć więcej tego materiału, który oddaje ciepło, co przełoży się na lepsze wypiekanie potraw. Ruszt jest podzielony na dwie części. Możemy jedną zastąpić taką oto płytą żeliwną, która nam się przyda do zrobienia bardziej drobno posiekanych warzyw, burgerów, jajka sadzonego, tego typu rzeczy. Z powierzchni, na których możemy przygotowywać potrawy, została nam jeszcze półka górna, która jest bardzo łatwo demontowalna i na pewno nam się przyda w utrzymaniu potraw w wysokich temperaturach. Pod spodem znajdziemy pięć aromatyzerów. Po pierwsze, osłaniają palniki przed skapującym tłuszczem. Będą cały ten tłuszcz, wszystkie soki wyparowywać z powrotem do potraw. Co więcej, dzięki odpowiedniemu rozmieszczeniu przyczynią się do równomiernego rozłożenia temperatury w środku paleniska. Jak widzicie, są wykonane z bardzo grubej stali szlachetnej, także też nie przepalą się od razu. Będą spełniać swoje zadanie przez długi czas. Ten model jest wyposażony w trzy główne palniki, palnik kuchenki bocznej oraz palnik rożna. Palniki główne są wyposażone w zapłon piezoelektryczny, co pozwoli nam bezpiecznie i wygodnie odpalić je jedną ręką. Palnik boczny oraz palnik rożna wymagają użycia iskrownika. Rogue dba o nasze bezpieczeństwo i jest to oddzielny system zapłonu od palników głównych. Dodatkowo dostajemy tutaj rożen w zestawie, także jest to rożen automatyczny. Nie musimy kręcić korbką, rożen będzie sam automatycznie pracował w czasie, gdy my siedzimy i delektujemy się potrawami z grilla. Jak wspomniałem wcześniej, kocioł jest wykonany z odlewu aluminiowo-krzemowego. Ma to bardzo wiele zalet. Po pierwsze, jest odporny na wysokie temperatury, nie ma spawów, więc nie ryzykujemy, że gdzieś się rozejdzie.
Co więcej, możemy go czyścić na zasadzie wypalania. Jest to bardzo wygodne, bardzo estetyczne i bardzo szybkie. Pod kotłem znajdziemy misę oraz tacę ociekową. Wszystkie elementy zwęglone na nią spadają. Mamy do niej łatwy dostęp od frontu grilla. Natomiast wszystkie tłuszcze, wszystkie soki, które się nie wypalą i nie wyparują, ściekają do misy ociekowej. Do niej również mamy bardzo łatwy dostęp. W szafce dolnej znajdziemy miejsce na butlę jedenastokilogramową z kołnierzem, jak i dodatkowe akcesoria, na przykład pokrowiec bądź rękawice. Podsumowując, Napoleon Rogue to ciężka, stabilna konstrukcja wykonana z najwyższej jakości materiałów. W tej rodzinie znajdziemy również modele S E, X T. Jest tutaj ich bardzo dużo, także jeżeli macie pytania, chcecie je porównać bezpośrednio dwa, jeden do jeden, no to zadzwońcie do nas, napiszcie. Teraz pokrótce chciałbym Wam je zaprezentować. W serii Rogue X T znajdziemy dodatkową wersję kolorystyczną. Poza klasycznym czarnym wykończeniem mamy również wersję w stali nierdzewnej. Jest to materiał, który wygląda bardzo efektownie, co więcej, jest wysokiej jakości. Co jednak ważniejsze, w tym modelu mamy palnik boczny na podczerwień. Mamy tutaj Sizzle Zone, czyli strefę, w której osiągniemy bardzo wysokie temperatury, nawet pod osiemset stopni. Dzięki temu będziemy w stanie bardzo dobrze zgrillować steki, szczególnie te, które mają grubsze cięcia. Sprawi to, że możemy użyć techniki reverse sear. Tutaj je zacząć, wykończyć na ruszcie głównym. Każdemu miłośnikowi wołowiny polecam to rozwiązanie. Dzięki temu, że możemy grillować na tym palniku, z tyłu mamy dodatkową misę na tłuszcz, który by skapywał na ten palnik. Dla osób, którym zależy na jeszcze bardziej efektownym wyglądzie, Napoleon stworzył serię Rogue S E Special Edition. Jest ona wyposażona w podświetlenie kurków. Wygląda to przecudnie. Dodatkowo w bocznej półce znajdziemy otwieracz do butelek. No i w tej wersji również występuje Phantom, czyli matowy kolor. W serii Napoleon Rogue znajdzie się mnóstwo grilli do wyboru. Mamy tu grille od dwóch do sześciopalnikowych z różnymi dodatkowymi opcjami. Także zadzwońcie, zapytajcie, chętnie dopasujemy grill do Waszych potrzeb. Jeżeli macie blisko do Krakowa, wpadnijcie do naszych salonów, zobaczcie je na żywo. Natomiast zapraszam również do zasubskrybowania naszego kanału, ponieważ będzie więcej materiałów, wpadnie również seria P pięćset. Do zobaczenia! Poczekaj, może ten, czekaj chwilę. Po, no spokojnie. Puściłeś? W szafce bocz... <clears throat> W szafce bocznej? Nie. Mhm, no jestem chyba tu, gdzie mam być. <laughs> Źle wygląda czy nie? Że stabilne. <laughs> Weź, utnij. <laughs>